Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Forest. Kurde, nie było tego chyba z 2 albo 3 miesiące. Jakąś taką większą przerwę sobie od tego zrobiłem. Nie pamiętam w sumie czemu, czy zaczęło mnie to troszeczkę nudzić, czy coś. Ale na szczęście nie straciłem mojego save'a, jest cała moja wspaniała baza z moimi wspaniałymi płatkami tutaj i z moim wspaniałym totemem. Oczywiście piękno tutaj jest zachowane. Widzę, że drzewka mi się tutaj odrodziły, więc być może byśmy coś tutaj sobie jakoś ładnie zorganizowali. Wiecie, o co chodzi. W sensie, że jakieś może ławeczki, może jakieś stoliczki, takie bardziej bym powiedział dekorowanie bazy. Może coś w ten deseń byśmy tutaj zrobili, może jakiś customowy domek bym postawił? Bo ten taki troszeczkę malutki, fajnie by było zorganizować sobie jakieś pomieszczonka. I w ogóle. Dobra, postaw mi to tutaj może. Czekaj. O. Ścianą do tyłu nie postawił zaraz. Nie, tu taki jeden schodek trzeba zbudować, nie? Nie są jakieś customowe. Customowe schody. O, tutaj obrócimy. Ty, wyjdzie? No przecież ci to nie wyjdzie. Co ty zrobiłeś? Weź to usuń. Zetnij to najlepiej. Czekaj, bo to trzeba to przemyśleć bardzo dobrze. O, o, o. O! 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 Ty to jednak nie masz łba do projektowania. Jeszcze ostatni raz, do 3 razy sztukę. Jeśli nie, to po prostu ja to zostawiam. Nie będę przyjmował. Coś takiego chyba byśmy tutaj zrobili jednak. Czekaj. Ja tutaj miał tak troszeczkę jasność. Jak to tutaj wychodzi? Może być. 5 kłód. A ja chyba mam coś. Czekaj. Pod jedyneczką mam siekierkę. Pod dwójką mam katanę. Okej. Pod trójką mam to. Uuu, właśnie o to mi chodziło. Praca będzie szybciej szła. Aha, dobra, fajnie. W sumie już myślałem, że coś tu mam na tym. Na szczęście mam wyłączone to, żeby mi się rozwalały budyneczki. O. Ej, będzie ładnie. Będzie pięknie, zobaczcie.
Tu, nie, jeszcze jedno muszę. Paliwa mam. Tak w zasadzie pod dostatkiem. Czekajcie, bo tego drzewka nie używam. Ej, ja nie muszę tutaj nosić. Zobacz. Mam tutaj troszeczkę nazrywane, że tak powiem. Narąbane. Dawaj, cyk, jedno, cyk. No. A, pięknie. Dobra, przynajmniej nie będę musiał już skakać, nie? 7 tych potrzebuję. Oczywiście z kataną jakoś pewniej się czuję tutaj, po prostu. Kanibale raczej tutaj nie będą przechodzić, z tego względu, że dookoła jest płotek. Chyba że ewentualnie tam powiedzmy jeden kanibal gdzieś się napatoczy, ale raczej w to wątpię. Tu mi będzie wystawało troszeczkę poza mój obrys domku, ale to raczej tym się nie będę przejmował nawet, bo to nie warto. Mutanty mnie chyba odwiedzały, coś mi się tak wydaje. Ale chyba już sobie poszły na dobre. Dobra, biorę stąd. Tak jeszcze się rozgląda, bo jednak gdzieś tam się oni tutaj pojawiają w mojej bazie. To niekoniecznie jestem też z tego zadowolony. Jeszcze 3. Dlatego też muszę być troszeczkę tutaj ostrożny. Dobra, zetnę sobie tutaj, bo nie chce mi się chodzić. Ej, podoba mi się to, nie? Ta piła mechaniczna jest normalnie tutaj najlepszym, co mogło tutaj mnie spotkać w tej grze, bo po prostu praca idzie w tak szybkim tempie, to ścinanie drzew idzie w tak szybkim tempie, że po prostu tyle czasu jestem w stanie sobie tutaj zaoszczędzić teraz, w porównaniu z tym, jak na przykład tą siekierą tam rąbałem, wiecie, o co chodzi. O, mogę sobie na lekarstwa tutaj postawić, zobacz. Cyk, cyk, cyk. A to tylko na lekarstwa? Ty zioła jeszcze? Patrz. Patrz, ty, ładnie to wygląda. Puszeczki, czekoladki. No elegancko. To jestem nawet zadowolony z tego. Tak w sumie szczerze mówiąc. Ale to bardziej takie kosmetyczne w zasadzie zmiany. Przydałoby się zrobić coś konkretniejszego. I na przykład, myślałem, że tak wyjdę. Chyba nie. Czekaj, bo tu gdzieś było wyjście, o. Tyk. Bardzo ładnie, mam nadzieję, że żadne kanibale do chałupy mi się tam nie wrąbią.
Tam łazi jeden? Czy mi się wydawało? Chyba mi się wydawało. Nie, bo mnie ta tratwa dalej ciekawi, nie? Bo to w sumie ostatni odcinek to był z tą tratwą. Tylko że wspaniały Radex zbudował tratwę dla dwóch osób na singlu, nie? To już trzeba mieć normalnie, to jest wyższy poziom po prostu myślenia. No ale skąd też mogłem wiedzieć, po prostu nie wiedziałem. Postaram się kiedyś tam naprawić. I między innymi będę chciał zbudować tą małą tratwę, którą po prostu mogę pływać, nie? Bo to nie mogę, niestety nie mogę za cholerę. Musiałby być drugi gracz, żebym mógł cokolwiek tutaj zrobić. Myślałem też nad tymi pułapkami tutaj na nich, żeby coś takiego tutaj sobie zrobić. To ogrodzenie z palisadą może być dobre. Duża tratwa, właśnie. Łódź mieszkalna, mała tratwa. To tego potrzebuję właśnie, żeby pływać. SOS, dobra, SOS raczej mi tutaj nic nie da. Więc trzeba sobie jakoś tutaj radzić. Wydaje mi się, że mam coś, co mi się może tutaj przydać. Mam część do pistoletu skałkowego. I właśnie coś... A, ulepszona dzida, dobra, fajnie. Fajnie, super. No, strzały. Strzały. Żółwiki. Nikogo nie słychać, jest za spokojnie coś. Mega spokojnie, nie? Mega spokojnie. Ale to może to i dobrze, bo to w sumie taki jest odcinek trochę wprowadzający. Więc nie potrzebuję, żeby tutaj cokolwiek się działo. Chciałbym to zniszczyć. Ja muszę sobie włączyć chyba opcję niszczenia budynków. Dopuść wyburzanie budynków. O. I chyba teraz. O tak. Teraz mogę. Ja to zniszczę. Skoro mi to nie jest potrzebne do szczęścia i do życia, to po prostu, chociaż materiałów i tak z tego nie odzyskam, kurde. No niestety. Dobra, szkoda. Szkoda, no trudno. Czasami tak po prostu jest. Zbuduję sobie tą małą tratwę i gdzieś tam sobie popływamy, nie? Dobra, cyknij sobie tutaj. Tu gdzieś będzie na łodziach mała tratwa. Mała tratwa. Że teraz z dobrej strony on w ogóle tutaj gdzieś postawił. Dawaj tutaj. 4 liny, 2 patyki, 7 tych. I tak wszystko się kręci tutaj, nie? I póki nie ma kanibali, to ja sobie skorzystam. Ja sobie potnę tutaj te drzewka.
Nie ma żadnego, nie? Bambika tutaj. Nie biega, nie skacze. Za spokojnie. Ej, czemu się nie ścięło? A nie w tą stronę lecisz. Kurde, no. Dobra, najpierw sobie to gdzieś tu chyba zrzucę. W tym miejscu. Patrz, 5 z tego wyszło. O, mały lag był jakiś i chyba się już gdzieś tutaj pojawili w okolicy. Zaraz będzie walka na śmierć i życie. Teraz w sumie może to ogarnę już. Czekaj, napij się czegoś. Nie masz czegoś napić, to w sumie sobie możesz pojeść. O. Jakiś bambol będzie tutaj, czy nie? I się nie pojawi żaden. Dawaj, tutaj idziemy. Mam 5 ogólnie. Potrzebowałbym jeszcze jedno drzewo do ścięcia. Ogólnie jakbym sobie jeszcze tą plażę tutaj odgrodził, to w sumie też bym był fajnie zasłonięty od tych wieśniaków bez gaci, co biegają. I bym miał tu spokój, nie? Tu może taka mała hacienda wybudowana gdzieś na plaży. I to jest dobry pomysł do tego, żeby w ogóle coś tutaj działać, nie? Jeszcze dwa. Te dwa to bym sobie mógł w sumie przynieść tutaj z mojego składowiska, bo no, troszeczkę się cykam tutaj, żeby tam iść do nich jednak, nie? A tu nie ma żadnego? Żeby mi zaraz tutaj za rogu nie wyskoczył. Jakiś kasztan. Trzeba zamknąć drzwi, żeby tutaj przypadkiem mi tam nie weszli. Wiecie, o co chodzi, nie? Po prostu oni czasami mogą tam wejść i narobić jakiś szkód. A, miałem te wyłączyć sobie to, żeby mi nie niszczyło budynków, bo zaraz znowu coś zacznę ścinać. I generalnie <laughs> wszystkie budynki pójdą się. A, jeszcze patyczki, dobra. Kociu na coś, co nie jest zbudowane. Ja mam skórę jakąś po prostu. I dwa patyki. Stąd w sumie. A nie, te krzaczki są bezpatykowe. I teraz tak. Tutaj. No dwa mam. Ej, nie ma ich, to jest naprawdę dziwne. Ja mam mapę chyba, nie? Ja mam mapę.
Która tak nie do końca działa. No dobra. Nie wiem czemu, czy jakaś wersja nowa The Foresta była, czy coś zaktualizowane, ale w każdym razie chyba będę musiał tą mapę usunąć. Albo może pobrać jakąś nowszą wersję. O, fajnie. A, bo to tutaj przyciskiem myszy. No i w sumie możemy wiosłować teraz, nie? Normalnie się da płynąć. Betsy. Okej, czyli stateczek po prostu nazywa się Betsy. Podobno są tu rekiny w tej grze. Kiedyś przynajmniej były, ale nie wiem, czy one zostały usunięte. Ja, a na tej wysepce, czy co ja bym coś tutaj znalazł? Bo teraz to taka eksploracja wysepek, powiedzmy, nastąpi. Tutaj to chyba same błoto. I nic tutaj nie ma. No dobra. Nic, kompletnie nic. Ej, ale podoba mi się w ogóle zamysł tego, że można tutaj sobie pływać, nie? A, i prawym przyciskiem do tyłu. Dobra, super, fajnie, ogarniam. Ogarniam do tego stopnia, że jak chyba im większe fale, tym się gorzej płynie? Serio? Może jak dalej wypłynę, to będzie rekin. Polowanie na rekina, o! Ty, bo w sumie powinienem chyba szybciej płynąć. Nie wiem, czy jak skoczę do wody, czy będę mógł później z tej wody wyjść. Bo w sumie skoczyłbym, zobaczył, czy są rekiny. Ale trochę się cykam. Jak stoję na tej tratwie, to ona się tak trochę zatapia. Patrzcie, ile od domu jestem. Tam nic nie ma. Więc nie wiem teraz, czy mam tu czekać na rekina, bo w sumie z rekinem jest też osiągnięcie, że muszę go zabić. Ja może jeszcze po prostu dalej podpłynę, bo tutaj nic się nie dzieje. Ale za daleko odpłynąłem, czy co? No, no teraz nic się nie dzieje. Dalej nie mogę, nie? Ty, może po prostu to zdjęcie on wyciągnął dlatego, Że ja chciałem z tej wyspy tak jakby odpłynąć. I on mi tak jakby przypomniał o tym, że no jednak tutaj Timmy, czyli mój po prostu wspaniały dzieciak, jest jeszcze na tej wyspie. Być może. No dobra, czyli po prostu nie mogę. No ale to by było logiczne, tak? Budujemy sobie tratwę. I z tej tratwy, znaczy tą tratwę wykorzystujemy do tego, żeby po prostu sobie płynąć gdzieś tam i dotrzeć do jakiejś cywilizacji, nie? Ale to by było za proste. Był kamień, nie ma kamienia. Zmyło. Tak po prostu. No, tak czasami bywa. Nie ma kanibali w ogóle wokół. To jest dziwne. To jest niepokojące wręcz. Oni mi zawsze towarzyszyli w każdym odcinku prawie że. Chyba że w każdym. Chyba w każdym. No, czasami po prostu pod koniec przychodzili, coś tam niekiedy mordę podarli, a teraz nic. Nie ma, ani jednego. Nawet ich nie słychać. I to jest dziwne. A ja bym chciał takiego jednego kanibalka tutaj przytulić dzisiaj. A tu nic. Nikogo nie ma. Jak się z tego? Z łuku ściela. Trzeba by było sobie jakąś tarczę tutaj zrobić, żeby sobie poćwiczyć. Ciągaj katankę. Łożysz ty w... Idźcie stąd. Ile was? Ile? Idę na tratwę moją, kurde. Wal się na ryj tam. 2, 4, 5. Was chyba opuściło coś. <laughs> Ty głupi jesteś tam. Nienormalny. Panie, może skoczyć na ten. Na pomost. Ja mam was serdecznie w 4 literach. Ja se tu będę koczował. Są duże ptaki. No i co się cieszysz tam? Debilu. Bez szkoły. Gdzie jest moja latareczka? Gdzie jest moja latarka? Tu są baterie. Ej, latarki nie mam? Na dzidę nie poszło? A tu jest. A co? Światła się boisz? To oni są crazy. <laughs> Ten się śmieje tam. Dobra, weź to wyłącz. Ja tu dzisiaj go czuję, nie? Ja stąd nie wychodzę. Ja stąd nie wychodzę. Czujesz pragnienie. Napij się. A, po wódce mi się jeszcze gorzej sypie. Okej. Zostawiłem sobie wszystko do picia, co miałem. Dobra, zjedz batonika. Trudno.
Tam są debile. Musiałbym mieć pełną energię, żeby po prostu dobiec do domu. I tak będzie trzeba uczynić. Że ja tutaj nie będę spędzał nie wiadomo ile. Aż oni sobie pójdą, nie? Biega ta sierota jedna z drugą. I co? Wracamy do domu. Ej, znowu mi FPS spadają. Nie wiem, co jest z tą grą, naprawdę. Patrzcie. Ich teraz tak jakby nie ma. Ja cisnę na chałupę. Szybko sobie dobiegnę. Starczy mi tej wytrzymałości. Bijcie się tam między sobą. Wieśniaki. Kurde, poczekaj. Poczekaj. Wyjdź. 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 Wyjdź, powiedziałem. Powiedziałem wyjdź. Już nie wyjdziesz. Już nie wyjdziesz. Już nie wyjdziesz. Zapraszam na imprezę. Gdzie już? Chodź. Ja tutaj jeszcze muszę coś innego tutaj zrobić. To już coś przegiął. W tym momencie. Jak mówiłem wyjdź, to nie chciałeś słuchać. O. I cyk do ogniska. Nie mam wody. Straszne. Nie mam wody. Ładny księżyc. Jak już coś. Ej, ja mam tylko te lagi, jak są kanibale. W pobliżu. Tak to nie mam. To jest dziwne. To jest taka dziwna optymalizacja w tej grze po prostu, nie? Nie wiem, czy ktoś w ogóle to doświadczył? Kiedykolwiek tutaj? Nie mogę nic odłożyć? Ja mam pełno tutaj w magazynach? Światło. No właśnie, muszę sobie jedzonko tutaj ususzyć. Dawaj, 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 dawaj. A, spaliłem go, kurde. Ale kości... Kości się przydadzą. Kości tutaj. Do tego. Pancerze, nie? Robię z tego, z kości. Dobra. To było na tyle. Bo oczywiście musieli przyjść. Dzięki bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jeśli Ci podobało, to oczywiście zostaw łapkę w górę, zostaw jakiś komentarz, zasubskrybuj ten kanał, jeśli Ci się podobało. Zapraszam Cię do zaobserwowania mojego Instagrama, zapraszam Cię do dołączenia do mojego Discorda. Wszystkie linki masz w opisie, a ja mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.